W piątek Julka obudziła się jakaś smutna. Aż do obiadu nie chciała się bawić, ani rysować, ani biegać z ciapkiem, tylko stała przy oknie i myślała, a przy obiedzie powiedziała do mamy: Wam to dobrze, ty masz tatę, tata ma ciebie, Wojtek ma ciapka, Ciapek ma Wojtka, a ja nic. Masz mnie, tatę, Wojtka i ciapka, powiedziała mama. To mało? Mało, Julka potrząsnęła głową. Ja chcę mieć przyjaciela. I nie czekając na deser, chociaż miała być szarlotka z kremem, poszła na podwórko. Na podwórku było prawie pusto. Tylko na ławce siedziała Ania, z którą nikt się nigdy nie bawił. A na trzepaku wisiały głowami do dołu Kasia i Dominika. Julka podeszła do nich i powiedziała: Cześć, chcecie być moimi przyjaciółkami? Ja nie, powiedziała Kasia. Ja jestem przyjaciółką Dominiki. Ja też nie, powiedziała Dominika. Ja jestem przyjaciółką Kasi. Chyba że coś nam przyniesiesz. Co? Spytała Julka. Lalkę, odpowiedziała Kasia, taką z długimi włosami. I wózek dla lalki, dodała Dominika, i ubranka. I wtedy będziecie się ze mną bawić? Ucieszyła się Julka. To już idę. Pobiegła do domu, wzięła wózek z Petronelą i ubranka, a na wszelki wypadek irysy miętowe. Kasia i Dominika już czekały przed drzwiami. Zaczęła się zabawa. Najpierw poszły z Petronelą na spacer. Kasia była mamą, Dominika tatą, a Julka sąsiadką. Potem poszły z Petronelą do doktora. Kasia była panią doktor, Dominika pielęgniarką, a Julka sprzątaczką. Potem poszły z Petronelą do teatru i Kasia była tancerką, Dominika piosenkarką, a Julka nikim. Ja się tak nie bawię, powiedziała Julka. Miałyście być moimi przyjaciółkami. Jak tak, to sobie pójdę razem z Petronelą. A weź tę swoją pokrakę, Dominika rzuciła Petronelę daleko na dróżkę. Mam 100 razy ładniejszą w domu. I te swoje irysy, dodała Kasia i rzuciła na ziemię torebkę po cukierkach. Wcale nie były dobre. Fora ze dwora, zawołały obie. Julka pokazała im język, poszła do piaskownicy i zaczęła grzebać patykiem w piasku. Wstrętne dziewczyny, nie chcą ze mną się przyjaźnić. Dlaczego? Wezmę i ucieknę do Afryki, myślała. Kupię sobie małpkę i wszyscy mi będą zazdrościć. Masz, to twoje, rozległ się z tyłu cichy głosik. Koło piaskownicy stała Ania, z którą nikt nigdy nie chciał się bawić. Julka wzięła od niej Petronelę i ubranka i rzuciła koło siebie na ziemię. Ania postała jeszcze chwilę i odeszła.
Jak przyjadę z Afryki z moją przyjaciółką małpką, myślała Julka, to zbuduję dla nas piękny pałac. I zbudowała z piasku pałac i posadzę dookoła niego piękny ogród. I posadziła ogród z trawy i mleczy i będziemy tam mieszkać i wszyscy będą nam zazdrościć. Fiu! Gwizdnęło jej coś nagle za uchem i Julka ze strachu jak struś schowała głowę w piasek. To znaczy wcale nie tego chciała, ale tak wyszło. Kiedy się podniosła, wypluwając piasek i wytrząsając go z nosa i uszu, zamiast pałacu był dół, a przy piaskownicy stał wstrętny duży Grzesiek ze swoją wstrętną procą i rechotał na cały głos, wywalając w jej stronę swój duży język. Krowa ma dłuższy, a się nie chwali, chciała powiedzieć Julka, ale się rozmyśliła. Z dużym Grześkiem nie było żartów. Wiedzieli o tym wszyscy na podwórku. Więc zamknęła oczy, otworzyła usta i już miała rozpłakać się tak głośno, żeby usłyszeli ją mama w domu, tata w pracy i nawet babcia w Krakowie, kiedy nagle usłyszała głośne łup, a potem ciach, a potem łubudubu, o rany! Zamknęła więc szybko usta, otworzyła oczy i zobaczyła, że po Grześku nie zostało nawet śladu, a przed piaskownicą na wspaniałym odrapanym rowerze siedzi rudy Mikołaj i rękawem wspaniałej kurtki wyciera wspaniały podrapany nos. Jeśli cię kiedyś zaczepi, powiedział Mikołaj, to mnie zawołaj, zrobię go na szaro w malinowe ciapki. Dobra, obiecała Julka, chcesz być moim przyjacielem? Mikołaj zastanowił się i powiedział, czemu nie? I będziesz się ze mną bawił? Czemu nie? I powozisz mnie na rowerze? Czemu nie? Wsiadaj! Przejechali się dwa razy dookoła piaskownicy, jeden raz dookoła trzepaka i dwa razy dookoła śmietnika. Mikołaj właśnie chciał pokazać Julce, jak się jedzie bez trzymanki, z nogami na kierownicy, kiedy z okna na pierwszym piętrze wychyliła się głowa dużego Grześka i rozległ się wrzask. Rudy do budy! Rudy ożenił się z Julką! Mąż i żona, mąż i żona, mąż i żona, bez ogona! Od razu w oknie na trzecim piętrze pokazała się jeszcze jedna głowa, na piątym piętrze jeszcze jedna, a na parterze aż trzy. Uszy Mikołaja zrobiły się czerwone. Zejdź z roweru, powiedział cicho do Julki. Muszę poprawić łańcuch. Julka zeszła, a Mikołaj nacisnął pedały i w jednej chwili zniknął z podwórka, jakby go tu nie było, ani jego roweru, ani piegów, ani czerwonych uszu. Mikołaj! Mikołaj! Zawołała Julka i spróbowała go dogonić, ale czy można dogonić kogoś w drewniakach?
Upadła tylko i stłukła sobie kolano. Siedziała więc na ziemi, lizała kolano i myślała, że najbardziej chciałaby zachorować na świnkę i umrzeć. Masz, przyłóż sobie babkę, usłyszała nagle. Od razu krew ci przestanie lecieć. To Ania, z którą nikt nigdy nie chciał się bawić, stała przed nią i podawała jej jakiś listek. Odczep się ode mnie, słyszysz? Wrzasnęła Julka. Czego za mną łazisz? Ania skuliła się i powoli ze spuszczoną głową odeszła. Poczekaj, zawołała za nią Julka. Ja tylko tak powiedziałam. Wstała i kulejąc podeszła do Ani. Dlaczego właściwie nikt się z tobą nigdy nie bawi? Zapytała. Nie wiem, westchnęła Ania. Może dlatego, że noszę okulary. Agata też nosi. To może dlatego, że nie umiem grać w gumy. Zawsze mi się nogi plączą. Jaśce też się plączą. No to może dlatego, że mam brzydkie imię. Ania, Bania, proszek do prania. A mnie się podoba. Anka, Sasanka, Krakowianka. Ania się uśmiechnęła. Masz gumę z motylkiem? Chcesz połowę? Aha, tylko chodźmy na trzepak. Najlepiej jest żuć gumę na trzepaku. Usiadły na trzepaku, machały nogami i żuły gumę. Potem puszczały z gumy balony. Julka większe, a Ania mniejsze. Potem pobiegły na huśtawkę i huśtały się. Ania wyżej, a Julka niżej. Potem grały w klasy i rzucały patykami. Julka daleko, a Ania blisko. A potem umówiły się na jutro i poszły do domu. I następnego dnia, w sobotę, Julka obudziła się wesoła. Czytała Jolanta Potępa.